Na trybunach Marcin Gortat, a za chwilę do klatki wejdzie Mariusz Pudzianowski. To nie on, to jego brat Krystian. Za chwilę pojawi się także Mariusz.
Tak, sympatyczne wejście Mariusza. Cała sala jest za nim. Sercem jesteśmy z nim.
Marcin Gortat, koszykarz Orlando Magic. Oklaskiwał Łukasza Jurkowskiego. Oby miał również w tej chwili okazję oklaskiwać Mariusza Pudzianowskiego. W naszej zabawie większość z Państwa typuje, że Mariusz Pudzianowski zwycięży. pięćdziesiąt osiem procent widzów Polsatu wytypowało zwycięstwo Mariusza, ale to jego najtrudniejsze wyzwanie.
Widać skupienie na twarzy Mariusza.
Wie, co go czeka. Będzie rytualne rozerwanie koszulki.
Myślę, że nie, bo nie jest koszulka przygotowana do zerwania.
Ci z Państwa, którzy oglądali tę galę do tej pory, widzieli, że nie było tak długich wejść do ringu do tej pory, jak to wejście Mariusza Pudzianowskiego. Z nim także trener Mirosław Okniński, lekarz Paweł Łogosz, jego brat Krystian. Tam po lewej stronie widzieli Państwo Przemysława Garcarczyka.
Zdecydowanie jest gwiazdą w Stanach Zjednoczonych.
Wygrywał tam wiele razy, pokazywał, że jest człowiekiem niezwykle silnym. Teraz musi pokazać, że jest człowiekiem walecznym.
Komentatorzy mówią o jego poprzedniej walce, którą zakończył w czterdzieści cztery sekundy. Zastanawiają się, czy tą walkę zakończy w tak samym krótkim czasie.
Tyle tylko, że Bas Rutten i Jeff Gorman, którzy są komentatorami tej gali, myślą raczej o zwycięstwie tego zawodnika, który za chwilę pojawi się w klatce.
His opponent, Tim Sylvia.
Jak to powiedział Mariusz Pudzianowski, jest taki wielki, taki gruby, a ma takie chude nóżki. Tim Sylvia.
Negatywnie wypowiadał się o Mariuszu. Mariusz powiedział tylko, że go zniszczy.
Sylvia ma za sobą dwa mistrzostwa U F C. Wygrywał z niebyle kim, wygrywał z Rico Rodriguezem i z Andrzejem Orlowskim. Ale od dłuższego czasu nie spisuje się najlepiej. W Stanach Zjednoczonych mówi się o tym, że on w ten właśnie sposób będzie kończył swoją karierę. Czy tą karierę zakończy Mariusz Pudzianowski, czy Tim Sylvia zwycięstwem nad wielkim nazwiskiem, nie nad zawodnikiem M M A, bo Pudzianowski nie jest zawodnikiem M M A, jest strongmanem, jest sportowcem, który wchodzi do ringu, aby rywalizować na tych zasadach, ale rozgłos, jaki ma to nazwisko, może być odbiciem dla Tima Sylvii. Sala będzie bez wątpienia polska, mimo iż ta gala odbywa się w Stanach Zjednoczonych i jest organizowana przez Koreańczyków z organizacji Mushin. Nie lubią tutaj Sylwy, lubią za to Pudzianowskiego.
Dużo Polaków na sali, widzieliśmy polskie flagi, polskie szaliki. Na pewno Mariusz czuje się jak u siebie. Przedstawienie zawodników.
I niech Państwo zwrócą uwagę, zdecydowanie wyższy Tim Sylvia. Ale z wagą tu nie jest w porządku, to chyba odwrotnie, dlatego że Sylvia jest zawodnikiem cięższym od Mariusza Pudzianowskiego. Rekordy widzą Państwo, z jednej strony trzydzieści jeden walk zawodnika ze Stanów Zjednoczonych, z drugiej strony tylko dwie walki Mariusza Pudzianowskiego, a tak prawdę mówiąc to jedna walka, dlatego że tego jego pierwszego pojedynku nie traktujemy poważnie.
Ladies and gentlemen, from the D C U Center, Worcester, Massachusetts, this is the main event of the evening.
Spokój na twarzy Mariusza.
Being brought to you by Mushin God of Martial Arts promoter John Gugliotta, Mushin executives Mister O, Corey Fisher, Zibby Kirk, and Eric Butterbean
Zaniepokojony Tim Sylvia.
W tej chwili Lupe Contreras wymienia tych wszystkich ludzi, którzy są organizatorami tej gali.
Esch. Tonight's bouts are under the supervision of the Massachusetts State Athletic Commission. Chairwoman is Letitia Adams.
A widzą Państwo także menadżerkę Mariusza Pudzianowskiego, panią Barbarę Demczuk.
Being presented in association with the U S Army, Sobieski Vodka, Vicious Cheese dot com, Area Code Deals dot com, and broadcasting worldwide on Integrated Sports Pay-Per-View.
Cała ekipa, więc w ringu trzeba się pokazać przy takiej okazji.
This bout, three five-minute rounds in the heavyweight division.
Swoją drogą trzeba przyznać, że ma Pudzian bardzo mocną psychikę. Wybrał sobie tego rywala, podpisał szybko kontrakt.
The judges are David Ginsburg, Mark Aliberti, and Eric Sikowitz.
Przypominamy, przecież on dwa tygodnie temu stoczył w katowickim Spodku walkę z Kawaguchim, walkę wygraną, w której, po której nie wyglądał najlepiej.
The referee, Herb Dean.
Tak.
Sędzia ringowy.
Silna psychika Mariusza, miejmy nadzieję, zda swój egzamin w tej walce.
Introducing first, fighting out of the red corner. He steps in wearing the colors of his homeland, white and red with black trim. He stands six feet, one inch tall and weighed in at an official two hundred seventy-three pounds.
Po lewej stronie z biało-czerwoną flagą Mirek Okniński, jeden z prekursorów wszechstylowej walki wręcz w Polsce.
He is undefeated in two professional bouts with a record of two and oh, with one victory coming by way of submission. Fighting out of Team Pudzian, Białoruska Polska, the three-time world's strongest man, Mariusz
To białoruska, co Państwo słyszeli z ust Contrerasa, to biała rawska po prostu.
Rodzinne miasteczko Mariusza Pudzianowskiego.
Dominator Pudzianowski.
Dużo jest fanów z Polski.
W tej chwili wszędzie, w każdym zakątku świata przy okazji występu polskiego sportowca mogą liczyć na polski doping.
His opponent across the ring in the blue corner. He steps in wearing blue, trimmed in white, black, and red. He stands six feet, eight inches tall and weighed in at an official three hundred three pounds.
Będą gwizdy. Pamiętajmy, ma na rozkładzie wielkie gwiazdy Rico Rodriguez, Andrzeja Orlowskiego, Jeffa Monsona.
With a professional M M A record of twenty-five victories against six losses, with seventeen knockouts and two wins by submission.
Debiutował w dwa tysiące pierwszym roku, trzynaście zwycięstw z rzędu, po czym podpisał kontrakt z U F C i już w drugiej walce znokautował Rico Rodrigueza w pierwszej rundzie i zdobył tytuł mistrza świata.
The two-time U F C heavyweight champion of the world, from Ellsworth, Maine, and representing Miletich Fighting Systems, Bettendorf, Iowa, Tim the Maniac
Ale ma za sobą także dyskwalifikację za stosowanie niedozwolonych środków wspomagających. Trzy walki, legendarne trzy walki z Andrzejem Orlowskim. Ta trzecia walka przyniosła mu odzyskanie tytułu mistrza U F C. Ale ma na swoim koncie także taką hańbiącą wręcz porażkę, bardzo szybko porażkę z bokserem, prawie pięćdziesięcioletnim Rayem Mercerem, który wyszedł i w ósmej rundzie zdzielił potężnie Silvę sierpem, a ten odpłynął do krainy wiecznych marzeń.
Sylvia. Ladies and gentlemen, if you would kindly remain standing as we play the anthems being represented by both nations here this evening, beginning with the anthem of Polska.
Tak, nie szło mu ostatnio, ale może być naprawdę niebezpiecznym przeciwnikiem.
I szacunek dla Mariusza, że wyzwał, że podjął wyzwanie.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy.
Bardzo miły.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
Jak zwykle w Stanach Zjednoczonych hymny są odśpiewywane.
Ladies and gentlemen, please remain standing for the anthem of the U S A to do the honors.
Justyna Moniak śpiewała polski hymn, a teraz hymn Stanów Zjednoczonych.
Star of Broadway and television, a round of applause for Sharon Z.
Thank you. Thank you, thank you, thank you. Oh, say, can you see by the dawn's early light what so proudly we hail at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight o'er the ramparts we watched were so gallantly streaming, and the rocket's red glare, the bombs bursting in air, gave proof to the night that our flag was still there. Oh, say does that star-spangled banner yet wave for the land of the free and the home of the brave?
Pierwsze starcie bez wątpienia wygrał Pudzian. Mariusz Pudzianowski zachowywał się godniej przy odśpiewaniu hymnu Stanów Zjednoczonych niż Tim Sylvia, słuchając hymnu swojego kraju.
Dokładnie.
Co szczególnie dziwi, dlatego że przyzwyczailiśmy się już do amerykańskich sportowców, którzy z ręką położoną na sercu słuchają hymnu amerykańskiego. Sylvia postąpił inaczej. Mariusz Pudzianowski kontra Tim Sylvia. Dwukrotny mistrz U F C kontra adept wszechstylowej walki wręcz. Jeden z najsilniejszych ludzi na świecie, ale o mizernym pojęciu w walce, debiutujący w klatce kontra człowiek, którego doświadczenie jest ogromne. Tyle tylko, że zwykło się mówić, Krzysztof, że decyduje psychika. A Sylvia nigdy nie był znany z mocnej psychiki. Będzie chciał trafić Mariusza, ma dłuższe ręce, będzie starał się prostymi, ale Mirek Okniński mówił, Mariusz będzie kopał, będzie kopał, tak jak kopał Marcina Najmana i to jest jego sposób na zwycięstwo w tej walce.
Próba zejścia do parteru przez Mariusza, dojścia do klinczu. Tim Sylvia broni się, jednak Mariusz dociska Tima do klat, do, do siatki.
Będzie powalenie, Mariusz Pudzianowski kontra Tim Sylvia, wysoko pociągnij Mariusz jeszcze tę nogę i Sylvia jest na dole.
I obalenie dla Mariusza, bardzo. Mariusz powinien teraz wchodzić za plecy, nie dać, nie dać Timowi Sol-, Sylwie odejść od klatki, dociska barkiem.
Pamiętajmy jednak, że te akcje będą Pudziana kosztowały bardzo, bardzo wiele sił, a nie wiemy, czy kondycja jest jego mocną stroną, chociaż on przed tą walką powiedział, Sylvia jest cięższy ode mnie, on będzie musiał dotleniać te mięśnie bardziej. Jak na razie początek tej rundy dla Mariusza Pudzianowskiego.
Ale widzimy jakieś rozcięcie na głowie Mariusza.
I to dosyć mocne. Zdaje się, że tej krwi jest tam sporo. Teraz wywinął się, Sylvia spróbował złapać za głowę, Herb Dean z niepokojem patrzy na rozcięcie na głowie Mariusza Pudzianowskiego.
Jeśli nic nie będzie się działo, sędzia przerwie walkę lub odnowi ją od środka klatki.
Próbuje Sylvia zaatakować kolanami. Co Pudzian może zrobić? Jedyna sprawa to obalenie, bo prawdę mówiąc na żadną kończącą technikę liczyć tutaj nie możemy. Sylvia trafił. Pudzian znów skraca dystans i klei się do swojego rywala. Sylvia będzie próbował pogłębić to rozcięcie. Kto wie, być może widzą Państwo. Są te ataki głową. Cała czerwona jest w tej chwili czupryna Pudziana, ale on na pewno się nie podda. Teraz kolanem trafił w głowę Pudzianowskiego i znów walka w stójce.
Kosztowały to troszkę sił Mariusza. Teraz próba atakiem low kicków, ale Tim Sylvia wysoko ręce i stara się trafić Mariusza w szczękę.
Są kolana. Jeżeli ściągnie głowę na kolano, a będzie w tej chwili trudno Mariuszowi złapać za nogę rywala. Poza tym usta już szeroko otwarte. Sylvia będzie atakowała kolanami bez żadnych problemów. Stosuje ten tajski chwyt za głowę.
Mariusz, stra... Mariusz stara się skrócić klincz, odpocząć troszkę, skrócić dystans, odpocząć troszkę w klinczu. A Tim Sylvia stara się oderwać i uderzać technikami bokserskimi.
Teraz będzie atakował kolanami. Pudzian nie bardzo wie, w jaki sposób ma zneutralizować te kolana rywala. Poza tym Sylvia jest przecież specjalistą od walki łokciami. Pudzian ma ogromny doping, ale znów uchwyt za głowę, znów kolano. Pudzian pcha się do przodu bez żadnego ciosu. Sylvia doświadczenie, dłuższe ręce, lepsze techniki bokserskie, bez wątpienia i trafia prostymi. Taki powinien być jego plan na tę walkę. Zdaje się, że te low kicki nie bardzo zdały egzamin. Będzie musiał mocno w tej chwili pracować i bronić się przed obaleniem. Znów to najgroźniejsze. Znów złapana głowa i Sylvia atakuje kolanami. Nie jest dobrze.
Nie jest dobrze, nie widzę też ochraniacza na, na zęby u Mariusza. Nie wiem, czy wypadł gdzieś tam w ferworze walki, ale Mariusz nie sygnalizuje temu, tego sędziemu. Stara się utrzymać półdystans i wejść w ten klincz.
Ale znów proste Sylwii doszedł do głowy Pudzianowskiego. Sylvia poluje na kolejny cios. Trafił prostym, trafił sierpowym. Jest niedobrze, jeszcze dwa, trzy ciosy i Sylvia może nie tylko poczuć, nie tylko zobaczyć tę krew, ale poczuć. W tej chwili chce znokautować Pudziana. Dobrze by było, żeby Pudzian wyrwał, ale to on jest obalony i Sylvia z góry. To może być początek końca.
Tak, ale na razie dobrze broni się Mariusz, yy, zapina gardę. Bardzo dobrze taktycznie rozegrana ta, ta chwila przez Mariusza, chwilę odpoczęcia.
Ma Sylvia dłuższe ręce, on nawet z gardy może bić mocno.
Ma jednak szczękę Mariusz. Powinien trzymać zapiętą gardę i klinczować Tima, żeby nie, że zapobiec uderzeniom z góry.
trzydzieści sekund można wytrzymać. Czy ma na tyle doświadczenia? Musi uważać przede wszystkim na łokcie, musi uważać na te ciosy. Sylvia podnosi pozycję, uzyskuje pozycję boczną i w tej chwili będzie miał jeszcze dogodniejszą y, możliwość ataku przede wszystkim łokciami na głowę Pudzianowskiego, ale z drugiej strony jest tylko piętnaście sekund. Trzeba wytrzymać tę pierwszą rundę. Kolano na brzucho, możliwość przejścia do dosiadu.
Tak. Mariusz powinien wytrzymać te kilka sekund, sklinczować
Jest dziesięć sekund do zakończenia.
i gong powinien uratować. Bardzo Mariusz próbuje przejść do, do klinczu, złapać nogę, podebrać zawodnikowi. Gong ratuje Mariusza.
Bez wątpienia ta runda dla Tima Sylvii. Tyle tylko, że on także jest zmęczony.
Tak widać to po jego twarzy, że ta runda kosztowała go troszkę sił.
Ale oczywiście wygrał tę rundę i to wygrał ją zdecydowanie.
To jest sam początek walki. Tak właśnie miało być. To miały być te kopnięcia. Jest także wyrwanie, jest to obalenie ze strony Pudzianowskiego. To są te punkty, które zyskiwał Pudzian. Ale później było już gorzej. Później punkty dla Sylwy. Przede wszystkim te ciosy proste. Sporo zebrał ich Pudzianowski. Było także powalenie ze strony Sylwii. Były także ciosy z góry. Niedecydujące, ale jednak.
Tu widzimy trafienie, czyste trafienie na szczękę. Tu przejście do pozycji kolana brzuch straight Tim. Mógłby skończyć walkę, jednak Mariusz przekręcił się na brzuch i poszedł do nogi Tima. Zaraz będzie ta sytuacja, o tutaj. I tym właśnie uratował końcówkę rundy.
A zatem drugie starcie przed nami. Tim Sylvia kontra Mariusz Pudzianowski. Pięć minut tej walki jeszcze Herb Dean spojrzał w oczy Pudziana. Pod koniec pierwszej rundy wydawało mi się, że Sylvia oddycha bardzo ciężko, ale Pudzianowski także wciąga powietrze ustami. Jest skoncentrowany, chyba nie tak wyobrażał sobie przebieg tej walki. Ten pierwszy low kick, po którym ugięła się trochę noga Sylwii, mówił, że ta taktyka Pudziana na ten pojedynek może zdać egzamin, ale później Sylwia nawet uśmiechnął się przy trzecim niskim kopnięciu. Druga runda, jej początek. Sylwia i ciosy proste.
Dłuższe ręce Tima. Mariusz będzie starał się skrócić dystans i dojść do klinczu, obalić Silvę. Teraz Sylvia kopie niskimi kopnięciami, low, kick, low kickami.
Próba zejścia do nogi mocno kolanem, teraz następne kolano w głowę Pudziana. Ten ciągle stoi bezładne ciosy, Pudzianowski ciągle w tej chwili ma lewą rękę pod pachą rywala, ale prawej nie zdołał przełożyć, złapał za rękę, a więc za chwilę sędzia rozerwie to.
This is your last warning. I'm not gonna warn you again. Don't grab the fence.
Ostatni raz.
Sędzia, nie, sędzia ostrzega Mariusza za łapanie za spodenki przeciwnika. To jest jedno o, ostatnie ostrzeżenie. Później będzie dyskwalifikacja.
Był low kick, był także prosty, który trafił w głowę Pudzianowskiego. Sylwia w tej chwili absolutnie dominuje. Jeszcze jeden low kick, widział walkę z Kawaguchim, widział, że Japończyk kopał i Pudzianowski odczuwał te ciosy.
Oj, bezwładnie osunął się na plecy Mariusz.
To będzie, to będzie początek końca.
Bezwładnie osunął się na plecy Mariusz. Może gdzieś tam Mielokiński podpowiedział mu, żeby położył się na plecy i... A o, niestety Tim Sylvia dochodzi do pozycji bocznej.
I teraz będzie mógł ustabilizować tę pozycję.
Trzymania bocznego.
Będzie mógł zaatakować łokciami.
Atak łokciami.
Są te łokcie. Przez jakiś czas Pudzian będzie starał się trzymać ręce rywala, ale wiele pozycja północ-południe na drugą stronę. Znów mamy boczną z drugiej strony i próba dojścia. Czyżby do klucza? Nie. Sylwia będzie jednak próbował kończyć tę walkę ciosami.
I klepie Mariusz Pudzianowski.
Skończy!
Druga runda walki między Timem Sylvią a Mariuszem Pudzianowskim. Okazało się, że to, co mówił Sylvia, to nie były słowa bez pokrycia. Nie jesteś zawodnikiem M M A, mówił do Pudzianowskiego. Podziwiam cię jako strongmana, podziwiam cię jako sportowca, ale jesteś absolutnym nowicjuszem we wszechstylowej walce wręcz. Tim Sylvia. Krzysztof, nie ukrywajmy, sercem byliśmy za Pudzianem, ale spodziewaliśmy się takiego rozstrzygnięcia tej walki.
Tak, ja jestem dumny z Mariusza, że wytrwał do tej drugiej rundy. Jednak Tim Sylvia to jest były mistrz U F C. Te, a, wykończyły Mariusza te próby obalenia przeciwnika. Kilkakrotnie próbował obalić swojego rywala.
To sądzę, że mocno także osłabiły go te dwa kolana, które zebrał w tej chwili od Sylwii. Jak widzą Państwo, po low kicku także nie zachowywał się dobrze.
Później już bezwiednie osunął się na plecy. Myślę, że troszeczkę... Myślę, że dużo kondycji nie starczyło po prostu Mariuszowi kondycji. I tu jak już nie widział wyjścia z sytuacji, poddał się, klepiąc w Tima.
Tim Sylvia, dwukrotny mistrz U F C wagi ciężkiej, sprawia, że Mariusz Pudzianowski odnosi pierwszą porażkę w karierze w trzeciej walce. Trochę to były zdecydowanie, nawet nie trochę, za wysokie progi.
Niestety Mariusz troszeczkę za wcześnie spróbował walki z byłym mistrzem U F C, ale lepiej spadać z wysoka.
Najlepiej nie spadać w ogóle. Jeszcze ogłoszenie tej decyzji,
Ladies and gentlemen, the red corner taps out, obligating referee Herb Dean to stop this bout with an official time of one minute, forty-three seconds of round number two. Your winner, by way of submission, Tim the Maniac Sylvia.
czyli sześć minut czterdzieści cztery sekundy. Przez poddanie rywala zwycięża. Niezadowoleni polscy kibice mieli jednak radość ze względu na wygraną Łukasza Jurkowskiego, choć z drugiej strony także nie ukrywajmy, przyszli tu przede wszystkim dla Pudziana. Już w ringu widzimy Toma Megalisa, ale zdaje się, że nie będzie zapowiedzianego wywiadu z Mariuszem Pudzianowskim. Cały team Pudziana opuszcza klatkę, a więc będzie chyba tylko team Sylvia. Wielkie zwycięstwo Tima Sylvii.
What's up now, folks? What's up now? Uh, I'm back, man.
Tim Sylvia pozdrawia publiczność.
I've been back. Had a little setback in September when I broke my hand. Got with a great training camp, Team Wolfpack. Thank Josh and Sean and Carl and all the guys down there.
Opowiada o, opowiada o walce.
Everybody back home in uh, Iowa. I call that home now, not Maine, but I still love everybody in Maine.
Dziękuję ludziom, dziękuję ludziom, którzy, z którymi trenował.
Don't forget about you. M F S is still my camp. I want to thank all the men in blue out there, since I've been a police officer for six weeks now. So I want to thank you all. I want to thank Moose for providing me the opportunity to do this fight, and Mariusz Pudzianowski for being one hell of a tough guy.
Dziękuję wszystkim. Dziękuję organizatorom gali. I dziękuję Mariuszu, Mariuszowi i że jest twardym gościem.
Tim Sylvia's back! Let's hear it for Tim Sylvia!
Tradycyjne podziękowanie swojemu teamowi, swojemu miastu i sponsorom gali.
A obok Tima widzą Państwo Erika Esza, czyli Butterbeana.
Please stop by the Mushin God of Martial Arts merchandise counter. Great souvenirs to take home being provided by vicious tees dot com. Also, the official after party at the Boiler Room.
Tim Sylvia zwycięzcą walki z Mariuszem Pudzianowskim, a więc zakończony piękny sen dominatora o tym, aby zdominować nie tylko strongmanów, ale także wszechstylową walkę wręcz dla nas. Fantastyczny występ Łukasza Jurkowskiego, który już w pierwszej rundzie przed czasem wygrał z Koreańczykiem Ho Jin Kimem. Bardzo udana gala, gala w Worcester. Za uwagę dziękuję już Państwu i Andrzej Janicz.
Krzysztof Kułak.